Dzień dobry moi drodzy, dziś pokażę Wam i opowiem o wszystkich moich roślinach, i tych w domu, i tych na balkonie. Cukierkowo nie będzie, będą sukcesy i porażki. No i poza aktualizacją tego, jak po 2 miesiącach wygląda mój tegoroczny balkon, będziecie mogli też zobaczyć moje wszystkie rośliny w mieszkaniu. Zapraszam do oglądania.
Kochani, na początek, no zgadnijcie, oczywiście nagrywam przy zapalonych światłach, mimo że jest teraz godzina 14, środek dnia. Takie mamy piękne i słoneczne właśnie lato, że no niestety jest po prostu bardzo ciemno, ale mam nadzieję, że da się to jakoś oglądać. Kochani, w filmie, w którym pokazywałam Wam całe moje wynajmowane mieszkanie, pokazywałam Wam też między innymi moje rośliny, które w nim mam. Nie skupiałam się nad nimi jakoś bardzo szczególnie, natomiast wspomniałam Wam o tym, że mam z niektórymi problem. I w dużej mierze się już z tymi problemami uporałam, chociaż niestety pojawiły się nowe, ale przede wszystkim na balkonie. Do tego też przejdę. Cały vlog balkonowy też Wam pokazałam, jak w tym roku mój balkon urządzałam, bo posadziłam dużo nowych roślin, bardzo ten film Wam się też podobał, bardzo był on miły w odbiorze z Waszej strony, także za to bardzo dziękuję i też za wszystkie rady z Waszej strony. A dzisiaj najpierw szybciutko przedstawię Wam całe moje obecne roślinarium, bo też się już trochę od tego czasu zmieniło. No i słuchajcie, mam dobre wieści, również dzięki Wam i dzięki Waszej pomocy, także za chwilę będziemy tutaj przeprowadzać zabiegi roślinno-pielęgnacyjno-ratownicze. No i powiem Wam po kolei i pokażę co i jak. No to tak jak tutaj widzicie w tym właśnie kadrze jest moje takie główne roślinarium, ale najpierw zacznę od roślin, które mam ze sobą najdłużej. Tutaj w rogu znajduje się moja dracenka. No właśnie, ona stoi tutaj w rogu, trochę w kącie, tak przy telewizorze i nie ma niestety jakoś super dużo dostępu do światła. Wiem, że to nie jest dla niej dobrze i że ona teraz nie wygląda najlepiej. Z nią jest tak, że ona raz jest w lepszej, raz w trochę gorszej kondycji. Nie wiem, od czego to zależy. No może właśnie od tego, że powinna stać jednak bardziej w świetle, ale słuchajcie, mieszka w tym mieszkaniu ze mną już 4 lata. Wcześniej mieszkała rok w innym i jeszcze wcześniej w innym też co najmniej ze 2 lata i cały czas się całkiem przyzwoicie trzyma. I ją mam dokładnie tyle samo, co mojego pięknego fikusa Beniamina. Zobaczcie, nawet ostatnio sporo świeżych nowych listków wypuścił, także oba mają się całkiem dobrze. I to są właśnie rośliny, które są ze mną najdłużej. To już jest ich trzecie mieszkanie, no i przeżyły obie przeprowadzki całkiem dobrze.
Tu na górze natomiast jest moje górne, główne roślinarium. I tak, mamy tutaj najdłużej dwie kluzje, czyli ta i ta. Nie pamiętam teraz, która była pierwsza, bo jedną kupiłam na samym początku, kiedy się tu wprowadziłam w IKEA, a drugą dostałam niewiele później po prostu w prezencie. No i one bardzo dobrze się trzymają. Ja, słuchajcie, w ogóle byłam zaskoczona, bo ja nie zakładałam, że te rośliny stojące, wiecie, tutaj, wysoko, pod sufitem, bez specjalnego dostępu światła, a one naprawdę prawie wszystkie tutaj się bardzo ładnie trzymają. Ta strelicja tutaj jest akurat nowa, ale mam ją już z 1,5 miesiąca i też się trzyma zaskakująco dobrze. Tam natomiast niestety moja poprzednia, ta taka mini palemka, nie pamiętam jak ona się nazywa, i ona, słuchajcie, ja myślałam, że ona już całkiem padła i nic z niej nie będzie. Obawiam się, że chyba ją mogłam przelać w którymś momencie, mimo że ja ją też, słuchajcie, miałam chyba ze 3 lata i też byłam zaskoczona, że ona się tu bardzo długo i bardzo ładnie trzymała. Ale zobaczcie, są takie jeszcze wypuszczone takie długie zielone badyle i ja daję jej jeszcze szansę. Może, słuchajcie, znowu, jeżeli macie jakieś dobre rady, co bym mogła zrobić, żeby jakoś jej pomóc, czy to się jeszcze da jakoś odratować, to oczywiście chętnie przyjmę. A tutaj, słuchajcie, jest... O rety, widzicie, teraz zapomniałam, jak ona się nazywa. Napiszę Wam tutaj, jak sobie przypomnę, oczywiście w trakcie montażu. Jak widzicie, też tutaj widać trochę nowych, świeżych listków, ale powiem Wam, że to było dotąd, jak ja to kupiłam. Później, słuchajcie, tak się zaczęło rozrastać, że było coraz dłuższe, coraz dłuższe i w pewnym momencie, słuchajcie, to mi aż schodziło tutaj i się już opierało o regał, więc ja sama to trochę przycięłam, bo zobaczcie, to też ma to do siebie, że gubi te listki. Tutaj dużo z tego, no właśnie, to chyba też muszę teraz przyciąć. Zrobię to za chwilę. Jak prawie każdą roślinę, no trzeba od czasu do czasu poprzycinać, żeby właśnie wypuściła trochę nowych pędów, nowych liści. I ja ją wtedy po prostu celowo przycięłam, tak, no prawie że do połowy, bo właśnie były takie dłuższe przerwy już też bez liści. I mówię, niech ona sobie odbije, trochę może ją to wzmocni. No i już tak tutaj ostatnio właśnie sporo nowych listków zaczęło znowu wychodzić. Także to jest właśnie to moje górne roślinarium, które bardzo lubię. A ostatnią rośliną tutaj w tej części, nazwijmy to kuchenno-salonowej, była moja malutka monsterka, która kiedy pierwszy raz Wam ją pokazywałam, ona była po prostu przepiękna. Ona była bardzo mała, kiedy ją dostałam, bo to też był prezent, ale potem pięknie mi się rozrosła. Zresztą wrzucę Wam tu zdjęcia. No i może pamiętacie, bo ja mówiłam tam wcześniej już w kilku filmach, że po tym, kiedy zaszły zmiany u mnie w kuchni, ponieważ pojawiła się u mnie zmywarka i w związku z tym zrobiło mi się też więcej miejsca na blacie, no bo już nie miałam suszarki na naczynia, dlatego tam mam teraz właśnie toster, który wcześniej stał na lodówce, bo nie było na niego nigdzie indziej miejsca, ale kiedy już się zrobiło, to ja tę doniczkę przestawiłam w tamten róg, żeby po prostu ładniej wyglądała, więcej miałam miejsca, żeby się tak powiedzmy jeszcze trochę piąć, a konewkę miałam z tej strony, żeby po prostu łatwiej mi się po nią sięgało. Ale okazało się, słuchajcie, że ona w ciągu miesiąca po prostu tak w oczach nagle zaczęła mi marnieć i ja nie wiedziałam, o co chodzi.
I mówiłam Wam już też właśnie w tamtym poprzednim filmie, że zorientowałam się któregoś razu, wycierając po prostu tutaj tę lodówkę, że tam w rogu po prostu z tej lodówki właśnie w tamtym konkretnym miejscu buchało takie ciepłe powietrze. I to musiało ją załatwić, no bo nie znalazłam innej przyczyny, bo dużo z Was pisało mi rady w stylu przestaw ją na okno, ona potrzebuje dużo światła, ale słuchajcie, ona tutaj stała 3 lata i bez problemu bardzo ładnie sobie rosła. Więc no, to się stało dokładnie w momencie, kiedy ja ją po prostu przestawiłam w tamten róg, więc wydaje mi się, że no miałam odpowiedź gotową. W związku z czym nie wiedziałam, naprawdę, bo ona już zmarniała do takiego stopnia, mogłam szybciej zareagować, ale nie wiedziałam, o co chodzi, no bo to odkryłam przypadkiem. Przestawiłam ją z powrotem do tego rogu, ale najpierw zgodnie z czyjąś właśnie radą dałam jej nowej ziemi, przycięłam wszystkie właśnie tutaj te gałązki, poobrywałam już wszystkie te zeschnięte liście, bo tak naprawdę już nie zostało z nich nic. No i słuchajcie, zostawiłam te badyle. Ktoś mi podpowiedział, żeby je przyciąć jeszcze mocniej i tak, słuchajcie, zrobiłam. I po pierwsze, jak widzicie, wyszły, zaczęły w końcu wychodzić nowe listki, z czego się bardzo ucieszyłam, ale moja radość nie trwała zbyt długo, bo się nagle okazało, że mam, słuchajcie, ziemiórki. Przepraszam Was za tą co chwilę po prostu strzelającą mi podłogę pod nogami, ale no nic na to nie poradzę, że tak tutaj są położone niestety panele, nie wiem, od czego to zależy, ale strasznie mi ta podłoga w całym mieszkaniu skrzypi, a nie są to deski. Ale dobra, mam nadzieję, że tego aż tak nie słychać. W każdym razie, słuchajcie, no jak widzicie, tak się ucieszyłam, a tu nagle te ziemiórki, czyli takie maleńkie muszki. No więc ja oczywiście co? Konsultacja z czatem GPT, co zrobić? Najpierw oczywiście musiałam zdefiniować, że są to ziemiórki, to też czat GPT pomógł mi do tego dojść. Przygotowałam pułapkę, to już jest druga. Nie miałam octu, bo tam było polecane, żeby zrobić ocet z domieszką płynu do mycia naczyń. Ja tu dałam, najpierw miałam czerwone wino, a teraz to jest sok porzeczkowy, że one wtedy podobno do tego lecą. Trochę ich tam jest, ale zobaczcie, więcej mi się tutaj udało je wyłapać, słuchajcie, na taśmę, normalnie ręką. One tak wolno latają, że wystarczy, że jak one łażą po tej doniczce, to przykładam tą taśmę i one same się przyklejają. Natomiast wczoraj jeszcze zakupiłam takie właśnie patyczki z takimi listkami. No jak widzicie, to na razie tutaj chyba tylko jakaś jedna jest, za wiele się tam nie złapało, ale to też może dlatego, że po prostu już ich tak dużo nie ma. Więc to kupiłam w mrówce. Poza tym też już ze 2 tygodnie temu zastosowałam, właśnie muszę to powtórzyć znowu, że robi się, słuchajcie, rozcieńcza się wodę utlenioną z normalną wodą i też się wlewa. Tylko właśnie to jest bardzo ważne, bo te ziemiórki, one się lęgną, kiedy roślina ma za wilgotno, więc trzeba bardzo uważać, więc ja ją teraz muszę wręcz troszeczkę przesuszyć, bo tutaj problemem są, słuchajcie, nie same te muszki latające, tylko te larwy, które po prostu dostają się do korzeni i to po prostu musi przeschnąć, ale jednocześnie ta woda utleniona podobno je tam trochę wybija, więc no na razie jakoś to tam idzie. Mam nadzieję, że uda mi się je... O, widzicie? Widzicie? Tu nawet jedna chodzi.
Mam nadzieję, że uda się jeszcze odratować, ale słuchajcie, to nie wszystko, bo też poradzono mi, żeby te pędy, te łodygi, które odcięłam, wsadzić do wody, do szklanki po prostu z wodą, na okno, w świetle i zobaczyć, czy może puści korzenie. No i słuchajcie, zobaczcie, ucięłam trzy, biorę je od razu. Ucięłam trzy i dwie się ukorzeniły, jedna tylko nie, także no jedną wyrzucam, ale słuchajcie, zobaczcie. Jedna już ma takie korzenie, a druga takie i nawet zobaczcie, liście już wypuszczają, także ja, słuchajcie, trochę zaryzykuję, bo nie wiem, czy to nie jest może jeszcze za wcześnie, ale ja już je wsadzę do ziemi, więc zrobię to dzisiaj na Waszych oczach. Za jakiś czas może zrobię jakiś update i sami zobaczymy, może się czegoś nauczycie na moich błędach i nie będziecie musieli ich popełnić, czy coś z tego będzie. Także kupiłam, słuchajcie, ziemię, mam ją tutaj, zaraz ją wypakuję. I po pierwsze posadzę do ziemi te dwie sadzoneczki, mam nadzieję, że się przyjmą. Natomiast tę monsterkę tutaj jeszcze raz wyjmę z doniczki, wymienię całą ziemię. No i też była rada, żeby właśnie delikatnie, ale dobrze, żeby oczyścić właśnie całe te korzenie, żeby po prostu możliwie pozbyć się tych larw. Także już za moment przystępuję do pracy, ale najpierw jeszcze pokażę Wam resztę moich roślin, które mam w domu. Dwie z nich mam w łazience i może kojarzycie, bo pokazywałam Wam też, że właśnie mam tutaj w łazience taki mały bluszczyk. Mały dlatego, że wcześniej miałam inny, który też chyba 2,5 roku przepięknie mi tu rósł i tak sobie ładnie zwisał, czyli to, o co mi chodziło, ale niestety też go coś zaatakowało w którymś momencie i po prostu padł. A to jest, słuchajcie, szczepka, którą wzięłam od koleżanki we wrześniu, czyli no za miesiąc będzie rok, tak? 11 miesięcy, kiedy ona jest ze mną i słuchajcie, ja ją wsadziłam bez żadnego ukorzeniania po prostu do ziemi. Mówię, dobra, co będzie, to będzie, zobaczymy. I ona tak sobie stała, stała, nie padała, ale też w ogóle nie ruszała się nawet o milimetr. Ale mówię, dobra, stoi, trzyma się, póki co żyje, może coś z niej jeszcze będzie. No i nagle w kwietniu wypuściła pierwszy listek. I słuchajcie, wypuściła ich już kilka, tu też widzicie kolejny nowy. No nie rośnie to w jakimś zatrważającym tempie, ale coś tam powolutku sobie rośnie i mam nadzieję, że z czasem też się ładnie przyjmie, znaczy już się przyjęła, że z czasem też ładnie będzie sobie rosła i w końcu doczekam się momentu, kiedy zacznie sobie tutaj zwisać. A druga roślinka, którą mam w łazience, o czym zawsze marzyłam, że jeśli będę miała kiedykolwiek łazienkę z oknem, chociaż nie lubię łazienek z oknem, ale jak już wiecie, mówiłam o tym, one mają swoje plusy i minusy.
Jak chcecie zobaczyć więcej na temat mojej łazienki, no to zrobiłam cały obszerny odcinek o niej, także możecie sobie zajrzeć, jak go jeszcze nie widzieliście. Więc jak widzicie, mam tutaj sobie takiego malutkiego mini storczyka. On w tej chwili akurat no nie kwitnie, jak widzicie, nie wypuścił na razie żadnych w tym roku jeszcze nowych pędów. W zeszłym roku miał kolejne i kwitnął. Z reguły tak ma do 4 kwiatów, ale zobaczcie, ma wciąż bardzo ładne, bardzo zdrowe korzenie powietrzne i to jest bardzo ważny wyznacznik. Jeżeli kupujecie orchideę, to zawsze patrzcie na te korzenie powietrzne, które właśnie wystają z doniczki, żeby one były zdrowe. Jak nie ma chociaż takiego jednego, który wystaje, to macie niemal gwarancję, że ta roślina Wam padnie. I mam jeszcze jednego storczyka, ale to już w sypialni. Zobaczcie, też ma przepiękne korzenie powietrzne i jak widzicie, bo może Was to dziwi, co to tutaj jest na wierzchu. Słuchajcie, zarówno temu storczykowi, jak i tej mojej małej monsterce nasypałam tutaj na wierzchu cynamonu. Też poszłam za taką radą, że w momencie, kiedy roślina albo załapie pleśń, a tutaj w dwóch miejscach ona była, wiecie, no mamy strasznie wilgotne, strasznie mokre i mało słoneczne lato, więc nie ma się co dziwić. Więc to też nie jest tak, że ja jakoś strasznie przelałam te rośliny, bo staram się tego nie robić, no ale czasami się każdemu zdarzy. No ale tak jak mówię, aura w tym roku wybitnie nie sprzyja. Więc po prostu podsypałam tym cynamonem zgodnie z radą. No i słuchajcie, zobaczcie, znowu wypuścił nowy pędzik i znowu będą kwiateczki. I słuchajcie, dla mnie to jest najbardziej niesamowite w storczykach to, że one dosłownie, te pędy kwitnące potrafią wypuścić o każdej porze roku. Teraz, kiedy on mi kwitł, to było w grudniu, że słuchajcie, właśnie pierwszy kwiatek, w sensie no taki pęd w takim stanie już był od powiedzmy listopada, ale dokładnie na 1 grudnia otworzył swój pierwszy kwiatek i tak się śmiałam, że taki mam ładny kalendarz adwentowy w tym roku, że 1 grudnia otworzył się pierwszy kwiatek, drugiego drugi. Także słuchajcie, ze storczykami nie ma reguły. One potrafią kwitnąć w każdym momencie roku, nie wiem od czego to zależy. No mój już kwitnie któryś raz, naprawdę pięknie się trzyma. To był storczyk też kupiony w Ikei. Na samym początku, kiedy tu się wprowadziłam i się też bardzo ładnie trzyma. Do roślin na zewnątrz jeszcze wrócę, powiem Wam też pod koniec, zrobię aktualizację, bo tam też się sporo działo, odkąd urządziłam mój balkon w tym roku, ale najpierw zajmiemy się monsterą. No dobra, słuchajcie, wracam z pytaniem do czatu GPT,
który polecił mi, żeby oprócz ziemi dodać na dno trochę keramzytu. Keramzytu jednak nie miałam, więc otrzymałam kolejną podpowiedź, że mogę użyć łupinek orzechów. Miałam tylko pistacje, ale mam nadzieję, że się nadadzą. Przygotowałam więc łupiny, przygotowałam stanowisko pracy i pokleiłam sobie rękawiczki. Klej od lepu był naprawdę trudny do zmycia, no i rękawiczki zmoczyłam, więc po prostu wzięłam sobie zwykłe rękawice gumowe. Usunęłam starą ziemię, dokładnie umyłam i osuszyłam doniczkę. Wsypałam łupiny, wsypałam nową ziemię i posadziłam roślinę do doniczki.
No dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że ta ziemia nie będzie zbyt zbita. No, będziemy obserwować i testować przez najbliższe dni, co tu się będzie działo. A teraz spróbujemy zrobić sadzoneczki. Ostatnio się dowiedziałam, że właśnie wcale nie powinna być tym większa donica, im większa roślina, tylko powinna być dopasowana do bryły korzeniowej, bo jak jest za dużo ziemi, to też właśnie za łatwo zbiera się wilgoć i łatwo taką roślinę można doprowadzić do zgnicia. No nie wiem, zobaczymy, co będzie, to będzie. No dobrze, słuchajcie, posadzone. Mam też akurat takie korytko. Od razu podlejemy, ale nie za mocno, co by wiecie, problem nam się nie powtórzył. Tej w doniczce chyba na razie podlewać nie będę. Ja teraz na 2 dni wyjeżdżam i jak wrócę, to wtedy ją podleję. O, ale zobaczcie, ten listek. No tu ma takie troszkę uszkodzenia, ale nie wygląda tak źle. No trzymajcie, słuchajcie, kciuki. Te podleję troszkę. No one, wiecie, stały z kolei cały czas w wodzie. Tylko w wodzie to nam się ziemiórki nie zalęgną, tylko jak już, no to właśnie w ziemi, więc... Uff, no mówię, trzymajcie kciuki, bo tutaj żadnego podłoża nie dałam, w sensie żadnego drenażu. Tu jeden listeczek i tu na razie śliczne, zdrowiutkie. Ja naprawdę nie sądziłam, że roślina, jak wypuszcza korzenie, to już może też tak szybko zacząć liście wypuszczać, a tu takie zaskoczenie. Także słuchajcie, te sadzoneczki odstawiam z powrotem na parapet, żeby one miały dużo światła. A this baby wraca tutaj. Na bank ktoś znowu powie, że powinna stać w słońcu, ale słuchajcie, ona tu stała od samego początku, zaczęła odbijać na nowo, nadal stojąc w tym miejscu, więc liczę na to, że uda się i się uchowa jednak w tym miejscu, no bo ja na parapecie nie mam za bardzo na to miejsca, poza tym na parapecie nie byłoby jej w ogóle widać, więc no zobaczymy. A teraz zabiorę Was na balkon, gdzie pokażę Wam moje tegoroczne sukcesy i porażki.
Najpierw dla przypomnienia 3 update'y balkonowe, które zrobiłam w ciągu lata. Aktualizacja mojego balkonu, część pierwsza, goździki i lawenda. Goździki mają to do siebie, że dosyć szybko przekwitają i ich kwiatki usychają, Należy je wtedy ściąć i się nie przejmować, bo to pobudza wzrost nowych. Liście, jak widzicie, są zdrowe i zielone. Ścinam także lawendę. Robię to 2, nawet 3 razy w sezonie. Łodygi kwiatów zawsze oskubuję z liści, ale tym razem listki również zachowam. Wpadło mi bowiem do głowy, co sprawdziłam i się potwierdziło, że w kuchni można nimi zastąpić rozmaryn. Rozdzieliłam więc kwiaty, listki i rozsypane płatki, których użyję do soli do kąpieli, a pozostałe odpadki wyrzucam. Listki i płatki odstawiam do osuszenia, a z kwiatów robię takie aromatyczne bukieciki. Polecam szczególnie do sypialni. Aktualizacja mojego balkonu, część druga, hortensje. Co ta baba wyprawia? Czy ona w ogóle wie, co robi?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Przyznaję bez bicia, że na ogół działam metodą prób i błędów, czasem coś tam dogoogluję, jednak wiem już z wcześniejszych doświadczeń, że tak wygląda hortensja, której kwiaty po prostu przekwitają. Dopóki liście są piękne i zdrowe, nie ma się o co martwić. Ścięte kwiaty biorę do domu i wstawiam do wody, w ten sposób jeszcze co najmniej przez kilka dni posłużą za piękną dekorację. Aktualizacja mojego tegorocznego balkonu, część trzecia. Calibrachoa Chameleon, czyli mini surfinia Million Bells, to coś, co posadziłam pierwszy raz w życiu i tuż po posadzeniu wyglądała tak, już po paru dniach tak, a obecnie jest niekwestionowaną gwiazdą balkonu i wygląda tak. Rośnie jak szalona, więc kwiatki, które szybko przekwitają, podobnie jak obsuszone listki, obrywam. Jest przepiękna i każda z trzech sadzonek ma po 3 różne kolory. A cały vlog z tegorocznej akcji balkon zobaczysz u mnie na kanale. Vloga już widzieliście, to były późniejsze aktualizacje, a jak sprawa wygląda teraz? No i niestety tutaj dużo smutku, dlatego że nie wiem, czy to była kwestia tak kiepskiego lata, które mieliśmy w tym roku i było bardzo dużo deszczu i wilgoci, a ja mam balkon południowo-wschodni i rośliny raczej nastawione na dużą ilość światła i ciepła, a może po prostu miałam pecha, nie wiem, ale jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się, żeby tylu moich roślin naraz coś zaatakowało. Tymczasem moje przecudne mini surfinie zaatakowały gąsienice. Na goździkach pojawiły się czerwce, na szczęście nie na wszystkich, natomiast na części z nich pojawiły się mączniki. No i znowu z pomocą na białym koniu wjechał ChatGPT, który na mączniaka polecił usunięcie najbardziej zaatakowanych nalotem liści oraz zastosowanie oprysku z wody i mleka. Na razie po kilku dniach od tego zabiegu jest ok, choć jednego goździka w międzyczasie musiałam niestety całkiem usunąć, bo było totalnie po nim. W jego miejsce już posadziłam nowego. Jeśli chodzi o te mniejsze goździki na balustradach, no to niestety sukces znów połowiczny. Część z nich udało się uratować, dwa wyglądają bardzo kiepsko i niestety obawiam się, że chyba z nich już nic nie będzie. Te zeszłoroczne natomiast wciąż radzą sobie całkiem dobrze. Tylko nie kwitną jeszcze aż tak pięknie jak w czerwcu, no bo po prostu tego lata miały za mało słońca. To ewidentnie wpłynęło też na lawendę, która normalnie po ścięciu już dawno by mi wypuściła dużo nowych kwiatów. Generalnie nic jej nie jest, ale kwiatów prawie nowych nie przybyło. Jeśli jednak końcówka sierpnia i wrzesień będą jeszcze ciepłe, myślę, że wciąż jest na to szansa. Najlepiej mają się chyba jak zawsze trawy, zarówno kostrzewy i te stare, i te nowe oraz moje nowe turzyce, które urosły chyba dwukrotnie i musiałam już je częściowo wyczesywać. A jeśli chodzi o hortensje, też wszystkie się trzymają, tylko coś za bardzo nie chcą wypuszczać kwiatów. Ale o tym już mnie uprzedzała pani w ogrodniczym.
Tutaj, jak widzicie, w końcu pojawia się jeden nowy kwiatostan. Natomiast środkowa hortensja w tej donicy, która ma już 3 lata i może pamiętacie, że kiedy na początku sezonu ją przesadzałam, to wyglądała tak. Urosła kilkakrotnie, tylko jak widzicie, też nie kwitnie. Ale liście zdrowe, soczyście zielone, więc na pewno będę jeszcze obserwować, co tam z nich będzie dalej. Tak jak już mówiłam, ogrodnik ze mnie żaden. Wciąż uczę się na swoich błędach, ale też wciąż uczę się nowych rzeczy. Bo tak jak Wam już mówiłam, ja z roślinami nigdy nic nie robiłam, ja je po prostu z reguły tylko i wyłącznie podlewałam. A mimo to często słyszałam, że mam rękę do roślin. No jak widać, chyba niekoniecznie, ale tak naprawdę to chyba nawet nie od tego zależy, a po prostu od tego, jakie są warunki pogodowe lub mieszkaniowe, jeśli mówimy o roślinach wewnętrznych, jaka roślinność jest w okolicy, na przykład u sąsiadów. Czy mamy pecha i załapiemy jakiegoś szkodnika, jaka jest pogoda na dworze. Więc podsumowując, myślę, że poza wiedzą i odpowiednim dbaniem o rośliny jednak trzeba też mieć dużo szczęścia. Oczywiście jak zwykle będę Was informować o bieżących zmianach na Instagramie czy w postach na YouTubie lub Facebooku, więc zachęcam do śledzenia. A na koniec dobra informacja, około 1,5 tygodnia po nakręceniu pierwszej części tego filmu monstera wciąż się trzyma, ziemiórek już nie ma, ale oczywiście zobaczymy, czy będzie rosła dalej i uda jej się jeszcze tak na dobre odżyć. Natomiast obie sadzoneczki chyba się przyjęły, jedna nawet już rozwinęła pięknie listek, więc staram się być dobrej myśli. Jestem bardzo ciekawa, jak wygląda to u Was, czy macie rośliny w domu, czy macie rośliny na balkonach, a może macie swoje własne ogrody, czy lubicie rośliny, czy lubicie się nimi zajmować, czy raczej powierzacie to w inne ręce, jakie są Wasze ulubione rośliny, a może w ogóle nie macie żadnych roślin i wolicie podziwiać dziką naturę. Kto obejrzał do samego końca, pisze w komentarzu precz z komarami. A ja na dzisiaj dziękuję i jak zawsze mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym filmie. Dziękuję Ci za obejrzenie do samego końca, za Twoją subskrypcję, lajki, komentarze i udostępnienia. Jeśli chcesz wspomóc mnie w dalszym rozwoju, to najprostszą i zupełnie darmową metodą jest niepomijanie reklam, a jeśli wyjątkowo podoba Ci się moja praca i jeszcze bardziej chcesz wspomóc rozwój mojego kanału, to być może rozważysz regularne jego wsparcie, dokonasz jednorazowego zakupu super podziękowania albo zechcesz postawić mi wirtualną kawkę. Bardzo Ci dziękuję za docenienie mojej pracy i mam nadzieję, że do następnego.
Słuchajcie, jest sierpień. Jest koniec sierpnia, a na dworze jest 12 stopni. No to jak te biedne rośliny mają tutaj rosnąć? Ale zobaczcie, próbują. Naprawdę się starają.